Czołem. Dzięki O S P Rożental za nominację. Pompujemy dla Wojtusia. Do zadań. Do pompek. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powstań. Zadanie wykonane. Nominujemy O S P Targowisko, O S P Gromoty, O S P Turznica, O S P Krzewsk i Iławska Grupa Ratownictwa z Karolem na czele. Czołem.
Dziękujemy O S P Rosenthal za nominację. Przyjmujemy wyzwanie. Pompujemy dla Wojtusia. Do pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. My nominujemy O S P Rakowice, O S P Łążyn oraz O S P Szczepankowo. Powodzenia!
Dziękujemy za nominację O S P Susz. Nie zapomnimy wam tego.
Gaszyn Challenge specjalnie dla Wojtusia. Wyjątkowy challenge w deszczu. Dziś dla Was połączone siły policjantów z Iławy, Służby Więziennej Zakład Karny z Iławy i Państwowa Straż Pożarna z Iławy.
Wojtuś, trzymamy za ciebie kciuki. Teraz ty trzymaj je za nas. Zaczynamy!
Do pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powstań.
Strażacy z Iławy nominują O S P Rudzienice.
Zakład Karny w Iławie nominuje oddział zewnętrzny w Działdowie.
Iławska Policja nominuje policję z Nowego Miasta Lubawskiego.
czterdzieści osiem godzin na wykonanie zadania. Do dzieła!